I like trains.
Look at me, I'm a train on a track. I'm a train, I'm a train, I'm a chicka train, yeah.
Mija już pięćdziesiąt lat, od kiedy swoją działalność rozpoczął pierwszy społeczny instruktor młodzieżowy. Z tej właśnie okazji Warszawa organizuje zlot, na który zaprasza simów z całej Polski. Już dziś trójka wolontariuszy z Leszna postanowiła sprawdzić, czy Warszawa jest gotowa na przybycie potężnej fali wolontariuszy z całego kraju. Razem z dwójką moich towarzyszy dotarłem na dworzec centralny w Warszawie. To ten sam dworzec, w którym nigdy w swoim życiu nie był cesarz Otton drugi. Jeżeli ktoś nie wie, jak wygląda to fantastyczne miejsce, powinien zwrócić uwagę na architekturę starego niemieckiego Reichstagu, ponieważ dworzec centralny w Warszawie w ogóle go nie przypomina. Znajdujemy się w warszawskim Parku Szymańskiego, w którym odbędzie się festyn grup S I M P C K. O tym, co ciekawego spotka nas na festynie, opowie nam jedna z organizatorek, Patrycja Jankowska.
Wolontariusze z całej Polski, uczestnicy ogólnopolskiego zlotu grup S I M P C K pokażą tutaj dwudziestego trzeciego sierpnia w piątek w godzinach popołudniowych, czym tak naprawdę zajmują się grupy S I M P C K, czyli animacja czasu wolnego dzieci, pierwsza pomoc, magiczna podróż w krainę baśni, mm, do tego liczne konkursy, turniej i wiele innych atrakcji, więc serdecznie zapraszamy i koniecznie przyjdźcie.
So the lights go down at the end of the scene. So the lights go down and standing in front of me.
Ale jest super, naprawdę jest super. Choć się
Ooh, this is my jam. This is my, turn that song off. This is my jam.
W drodze na warszawską Starówkę wspólnie z naszą ekipą postanowiliśmy pozwiedzać trochę naszą piękną stolicę. Mamy przed sobą Pałac Prezydencki, wołaliśmy prezydenta, niestety do nas nie wyszedł.
You know what time it is.
Jeżeli uda nam się nakręcić coś fajnego, to wam to na pewno pokażemy. Na razie tyle. Znajdujemy się na warszawskiej Starówce, na której to podczas trwania ogólnopolskiego zlotu społecznych instruktorów młodzieżowych Polskiego Czerwonego Krzyża na wszystkich uczestników czeka kolejna atrakcja, o której powie nam jedna z organizatorek, Klaudia Benz.
Tak, jedną z części programu będzie gra fabularna, która ma na celu poprzez zabawę i dobrą przygodę pokazanie wolontariuszom, e, jak działał Polski Czerwony Krzyż i między innymi młodzież, nasi rówieśnicy w czasach Powstania Warszawskiego. Będzie, mm, będzie dużo atrakcji, będzie dużo rekwizytów, będzie generalnie fajnie.
Jaśniej, klaśnij.
Co?
Klaśnij. Akcja.
To właśnie tu, w tej sali odbędzie się wielki finał.
Paradys, yo, what up to my brother mine, swamp op your speakers, jou God se Jesus, kyk wie's rap en lekker to the drum, these bad boys like to smack me on the bum, up cruise, blauw en up, black
Znajdujemy się przed szkolną bursą numer cztery, w której nocować będą uczestnicy zlotu S I M P C K. W tym budynku odbędzie się także część zajęć zaplanowanych na ten zlot.
Teraz ty, ja. Teraz ja, ty.
Organizatorzy przygotowali blisko sto dwadzieścia miejsc dla naszych wolontariuszy. O tym, co będzie się tutaj działo, opowie nam jedna z organizatorek, Fufa.
Nasi wolontariusze będą w tym budynku spędzać większość swojego czasu. W ciągu dnia będą odbywać się warsztaty teatralne oraz wizualizacyjne. Wieczorem będziemy spędzać czas na oglądaniu zdjęć oraz wspólnych rozmowach.
Nieważne, że oddałbym tyle, żeby cię dotknąć na końcu i na początku jest samotność. Teraz ja, ty. Coś jakby nie wiem. Teraz ty, ja. Teraz ja, ty. Coś jakby nie wiem, a nie wiem, bo ten level zamknęliśmy przed niebem. Teraz ty, ja. Uh.